Wieluński Uniwersytet Trzeciego Wieku zainaugurował rok akademicki dwa tysiące dwudziesty piąty dwa tysiące dwudziesty szósty. Z okazji tego uroczystego wydarzenia odbył się koncert muzyki filmowej pod tytułem Z muzyką na ty. Uroczystość zorganizowano w Wieluńskim Domu Kultury.
Dzięki Łódzkiemu Domowi Kultury rozpoczynamy realizację tego zapowiadanego wcześniej projektu Łódzki Dom Kultury inspiruje seniorów. No i tutaj dzisiaj to dwie sopranistki, i pan baryton, i, i fortepian, i tak wprowadzą nas w taki świat muzyki. Czegoś też się więcej dowiemy i posłuchamy ładnej muzyki. Ale y, to będą i warsztaty, będą i prelekcje, będą i wycieczki. I tu już na przykład na dziewiątego października zapraszamy na wycieczkę do Łodzi. Będzie to spacer ulicą Piotrkowską, po jej podwórkach i, i, a na koniec jeszcze w E C jeden w planetarium spojrzymy w niebo i wrócimy do Wielunia. Bardzo, znaczy finansuje to Łódzki Dom Kultury, za co nas bardzo cieszy, bo mamy możliwość posłuchać prelegentów z centrum województwa, no i doświadczyć czegoś nowego.
Grono słuchaczy uniwersytetu stanowią głównie seniorzy, którzy od samego początku lub od kilku lat uczestniczą w zajęciach. Jednak każdego roku przybywają kolejni chętni do zgłębiania wiedzy i spędzenia wolnego czasu w aktywny sposób.
Będzie dużo nowych tematów, które interesują takie osoby jak my, które nie mamy innych obowiązków, tylko się skupiamy na tych obowiązkach, na tych tematach, które tutaj są, które nas interesują, bo każdy już w pewnym wieku ma różne oczekiwania, ale cieszymy się, że mamy taką grupę, że się spotykamy, tematy nas interesują, jesteśmy zainteresowani, zresztą widać, jaka frekwencja na sali.
No ja lubię tu przychodzić, lubię już trzeci rok, bo dziesięć lat nie mieszkałam w Wieluniu, a teraz tak wracam do swoich klimatów. Tu pracowałam, tu poszłam na emeryturę i z przyjemnością przychodzę.
Po krótkim oficjalnym powitaniu rozpoczął się koncert muzyki filmowej, na który słuchacze czekali ze zniecierpliwieniem. Przed uniwersytecką publicznością wystąpił z zespołem Rafał Songan, baryton, wybitny solista polskich i zagranicznych scen operowych.
Przyjechaliśmy do Wielunia z naszym projektem Łódzki Dom Kultury inspiruje seniorów. W ramach tego programu przywieźliśmy cudowny koncert z muzyką filmową. Jest to koncert, który zawiera w sobie klasykę muzyki polskiej i światowe szlagiery. Najpiękniejsze tytuły, jakie można sobie tylko wymarzyć.
Pols- polskie, zagraniczne również.
Tak, i polska klasyka filmowa, i zagraniczne przeboje. Także będzie, będzie to, co u nas, a później przenosimy się na Broadway i do Hollywood.
Proszę nam wymienić jakieś tytuły, które są dobrze znane, które każdy z nas może zanucić tak po prostu, wspominając filmy polskie czy zagraniczne.
Powróćmy jak za dawnych lat. Któż tego nie zna, prawda?
Miłość ci wszystko wybaczy, smutek zamieni ci w śmiech. Miłość tak pięknie tłumaczy stratę i kłamstwo i grzech. Choćbyś ją przeklął w rozpaczy, że jest okrutna i zła. Miłość ci wszystko wybaczy, bo miłość, mój miły, to ja.
Rok akademicki na Uniwersytecie Trzeciego Wieku to przede wszystkim cotygodniowe wykłady i spotkania z ciekawymi ludźmi, różnorodne zajęcia oraz wycieczki.
Każdy może przyjść, my nie sprawdzamy listy obecności, każdy wybiera co chce i na co chce i korzysta z czego chce. Także zapraszamy serdecznie.
Ale trzeba się wpisać na listę uczestników, na listę Uniwersytetu Trzeciego Wieku.
No dobrze byłoby, ale proszę najpierw przyjść i zobaczyć, czy to jest coś dla mnie. Jeśli dla mnie, dobra, chcę zostać, chcę uczestniczyć, bo na niektóre atrakcyjne wyjazdy jest ograniczona ilość miejsc, no wszystkich nie zabierzemy, ale jest możliwość. A my szukamy dofinansowań, żeby to było na kieszeni seniora. No i atrakcyjnie, i ciekawie, i miło, i radośnie przede wszystkim.
Warto wspomnieć, że Wieluński Uniwersytet Trzeciego Wieku w przyszłym roku będzie świętował jubileusz dwudziestolecia swojej działalności. Na dłuższą relację z inauguracji roku akademickiego zapraszamy do tematu tygodnia.